Witam Was bardzo serdecznie z tej strony CzaRooo. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić jeden z easter eggów, który Wargaming wprowadził do naszej gry wraz z nadejściem operacji świątecznych. Jest nim pojazd 279M, czyli bardziej jego pomnik z śniegu. I o co z nim chodzi? Słuchajcie, to jest pojazd, który ogólnie miał zostać dodany do gry wcześniej, ale stwierdzono, że jest za mocny i go nie dodali. Były testy prowadzone i ostatecznie nie wprowadzano go tak do gry. Czyli był testowany w grze, ale stwierdzono, że za mocny. No i akurat to było chyba parę lat temu, a teraz, no tak nie wiem, tak z dupy, postanowili jego pomnik se tutaj wstawić. Nie wiem, może wcześniej był w jakichś innych operacjach, ale teraz zauważyłem, że jest tu taki pojazd i wam powiem, że trochę mnie to zaciekawiło, bo może to być zwykłe takie oczko w stronę graczy, taka ciekawostka, a może to być jakaś zapowiedź tego pojazdu. Nie wiem, przykładowo, że za rok zostanie dodany. Coś takiego podobnego było kiedyś ze Sturmingerem, że był gdzieś tam w garażu jakimś schowany na pewnej mapie. Co o tym sądzicie? Napiszcie w komentarzu. A wy może znajdziecie jakieś inne smaczki, które WG dodało. Napiszcie w komentarzach, chętnie sprawdzę. A ja się z wami żegnam, cześć.